Hej wszystkim, tu LunaDeLula. Przychodzę dzisiaj do Was z takim małym zapytaniem, czy też macie ten sam bug i czy byliście w stanie go jakoś naprawić. Otóż jestem z moją simką, która siedzi oczywiście na kibelku, w gościach, że tak powiem, i dalej, mimo że jest druga w nocy, nie mogę z nią nic zrobić, bo pisze mi, że ona jest po prostu w szkole. Więc nie mogę nią wyruszyć do domu. Nawet jak przełączę kontrolę na innego sima, to też nie mogę jej sprowadzić do domu, bo teoretycznie ona jest w szkole. Jeśli naciskam wyjdź wcześniej ze szkoły, to i tak się nic nie dzieje. Ja to samo mam w przypadku simów pracujących, jak i uczących się w szkole. Po prostu oni są cały czas w szkole. Jeżeli są w domu, to nie ma problemu, ale jeżeli są gdzieś na mieście, to nie idzie ich sprowadzić do domu. To jest jakiś koszmar. Po prostu koszmar. Nic nie idzie zrobić. Mogę zdobywać przyjaciół, super. Po prostu zarąbiście. Nie wiem, co się stało, czy to jest wina tej aktualizacji, coś się pochrzaniło. Chciałam właśnie zapytać, czy macie ten sam problem i po prostu dajcie znać, czy gra działa Wam <laughs> normalnie, bo mi niestety nie. No naprawdę, no ani nie mogę wyjść wcześniej z tej szkoły, ani nic, mimo że jest trzecia nad ranem. Także no jakaś masakra tutaj po prostu się <laughs> wydarzyła. Nie wiem właśnie, czy ktoś się boryka z tym samym problemem, co ja. Być może jeszcze nie macie tego buga, być może dopiero go będziecie mieć. Także chciałam tutaj <laughs> tylko zwrócić uwagę na ten problem. Mam nadzieję, że to zostanie jakoś naprawione i to szybko. Dobra, moi drodzy, to było takie krótkie zapytanie. Trzymajcie się i pa pa. Jeżeli macie jakieś pomysły, piszcie w komentarzach.